Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale klocekTV. W tym odcinku opowiem Wam nieco, jak szukać ciekawego miksa. Zapraszam. Słuchajcie, moi drodzy, postanowiłem, że nagram odcinek dotyczący takiego poradnika, jak znaleźć ciekawego miksa oraz jak go kupić. Wielu z Was też pytało w komentarzach, jak znaleźć ciekawego miksa, gdzie kupujesz miksy, jak Ci się udaje i tak dalej, i tak dalej. Powiem Wam tak, moją metodą, gdzie kupuję miksy, a miksów kupiłem już aż albo dopiero 3. Jeden to był miks, gdzie robiłem pierwszą serię Jak ogarnąć miksa, z którym walczę nawet i po dziś dzień. Kolejny miks to był miks złożonych zestawów, ale bez instrukcji. No i teraz w ostatnim czasie kupowałem miks kolejny, który również nie miał żadnych instrukcji, no ale był troszeczkę nowszy, lepszy i myślę, że ciekawszym, chyba najciekawszym miksem. Może nie licząc tego ze złożonymi zestawami, bo tam to przynajmniej wiedziałem, jakie są zestawy, a tutaj mam troszeczkę zagadkę i zabawy. Dobra, nie przedłużając. Ja generalnie szukam miksów, o ile mam potrzebę kupna. <laughs> Do tej pory w zasadzie chyba nie miałem potrzeby kupna. Przez przypadek gdzieś tam znajdywałem ciekawe ogłoszenia, umawiałem się, no i dochodziło powiedzmy do kupna z mojej strony. Generalnie trzeba zadać sobie pytanie, w jakim celu chcemy kupić miks? Tak? Czy chcemy kupić miksa, żeby po prostu mieć, nie wiem, dla siebie bądź dla dzieciaków, żeby się po prostu bawić tymi klockami, żeby zapłacić taniej, a nie kupować nowych zestawów. Czy, nie wiem, budujemy jakieś makiety, jakieś miasta i potrzebujemy klocków, żeby te miasto budować. Czy chcemy, nie wiem, odbudowywać takiego miksa i trzymać dla siebie, bądź na sprzedaż dalszą, tak, żeby sobie troszeczkę zarobić pieniążków. No to wszystko tutaj, to już te pytania musicie zadać sobie sami. Ja generalnie miksy, które kupowałem, miałem zamiar zbudować z nich jakieś ciekawe zestawy i no po części je sobie zostawić, po części się okazywało, że gdzieś tam część sprzedałem tych zestawów i tak dalej. No to już różnie bywa. Teraz sobie przypomniałem, że powiedziałem Wam o trzech miksach, a faktycznie przypomniał mi się czwarty miks. Najpierwszy tak naprawdę z moich miksów, który kupiłem kiedyś parę lat temu od koleżanki z pracy. O właśnie, to był pierwszy miks. Karton, pudło 10-kilowe klocków.
za 450 zł. Okazało się tam naprawdę większa część to były zestawy czy klocki typu Kobi, Kazi i tak dalej. Zawsze to się zdarza w miksie, nie oszukujmy się. Ten miks mój ostatni, czyli czwarty, okazał się najbogatszym miksem pod względem klocków Lego, ze względu na to, że tam tylko była mała torebka nielegowych rzeczy. Więc to był najbardziej taki treściwy miks moim zdaniem. Z pierwszego miksa odbudowałem dużo zestawów, które sobie generalnie wszystkie zostawiłem. Nie, jeden udało mi się sprzedać, ale to w sumie całkiem niedawno, w zeszłym roku, bo postanowiłem, że go jednak sprzedam. Jakiś zestaw Exoforce, który odbudowałem, miał kilka braków, które gdzieś w międzyczasie kupiłem. No i jak sprzedawałem klocki jakiś czas temu, w zeszłym roku, klocki z trzeciego miksa, tego, gdzie były zbudowane zestawy, ja je odbudowałem i je po prostu z pewnymi brakami, jeśli miały, je sprzedawałem dalej. Także zależy, mówię, do czego nam to potrzebne. Ja szukam generalnie miksów w swojej okolicy. Nie handluję jakby zawodowo tymi klockami. Nie jest to mój sposób na życie, jest to wyłącznie hobby, więc czasami dla rozrywki, dla zabicia czasu i tak dalej lubię się takim miksem pobawić. Lubię sobie coś odbudować, coś, co mnie zainteresuje, zostawiam sobie, bo lubię zbierać klocki. Część rzeczy, wiecie, trafia do mojego miasta, a inne typu, jak to było w przypadku tego trzeciego miksa, klocki, zestawy typu Ninjago, Nexo Knights i tak dalej, sprzedałem. Po prostu sprzedałem ze względu na to, że tak, Filip się u mnie nimi już nie bawi, mi one się w ogóle nie podobają, więc po prostu poszły dalej. Ja je dość długo sprzedawałem gdzieś na jakimś chyba też OLX-ie czy Allegro i tu i tu chyba bodajże. Natomiast no, w końcu sprzedałem, summa summarum. Za oczywiście niższą kwotę niż bym się tego spodziewał, ale mimo wszystko grosz do grosza i tak się okazuje, że takie miksy, co się czasami kupuje, to wychodzą za darmo albo za pół darmo, jak się część rzeczy jeszcze z nich posprzedaje, więc jest całkiem spoko. Dobra, przechodząc do meritum. Ja szukam zazwyczaj na OLX-ie w swoich okolicach. Mam tu otwartego OLX-a. Jak widzicie, mam już ustawiony miejscowość Malbork. Ja mieszkam w Malborku. Staram się, żeby zestawy były kupowane w mojej okolicy, żebym nie musiał nie wiadomo gdzie jeździć i zamawiać przesyłek, albo się rozczarować, albo nie. Wpisujemy sobie Lego. Zazwyczaj to pomaga. Czasami trzeba wpisać klocki, czasami trzeba wpisać klocki Lego, bo ten OLX też różne rzeczy nam wpisuje. Ja mam zaznaczone 15 km, ale sobie zmienię na 0, żeby poszukać Oferty, ogłoszenia, które są u mnie w Malborku. No i tu teraz możemy zobaczyć, że jest dużo powystawianych nowych zestawów w pudełkach. Ja je przeglądałem jakiś czas temu. Nic ciekawego mi nie wpadło w oko, więc ja to sobie teraz pominę. Szukamy jakiegoś miksa. Tu mamy coś takiego, Lego różne mix. Możemy sobie wejść. Ja wiem, że ten miks już jest wystawiony z rok czasu, jak nie więcej. I tu widzimy różne rzeczy typu Arktyka, typu jakieś Ninjago zakurzone, złożone generalnie zestawy, Star Warsy i tak dalej, i tak dalej. Możemy sobie zobaczyć na fotkach, co tutaj jest. Widać, że to jest też zdekompletowane. Wystawione są one za 280 zł. I tu mamy w ogłoszeniu: sprzedam Lego różne, przygoda Arktyka i tym podobne. Część jest porozszczepianych, <laughs> jak na zdjęciu, bez pudełek i instrukcji. Zestaw bez figurek. No właśnie, zestawy bez figurek są generalnie tak. Im miks jest bardziej kompletny, to znaczy zawiera figurki, klocki i instrukcje, no bo dla mnie to jest miks. O pudełkach to tam nawet nie myślę, bo są tacy, już nie powiem, ale troszeczkę fanatycy klocków Lego, którzy muszą mieć wręcz pudełka. No nie, ja te pudełka do tej pory wszystkie wyrzuciłem, tam kilka mam zostawionych, ale bardziej mi one służą jako pudełka na coś jeszcze, dlatego je trzymam. No instrukcje. Dla mnie podstawą są instrukcje. Oczywiście zdarzają się miksy bez instrukcji, co mnie dziwi, no ale nie każdy rodzic, bo jeszcze się nie spotkałem z ludźmi, którzy no, jako dorośli bawią się Lego, oprócz mnie i oprócz oczywiście niektórych z Was, ale zazwyczaj to są miksy po dzieciakach, które wyrosły z klocków. I to wyglądało tak, że te klocki traktują jako takie modele, wiecie, składasz model, stawiasz na półkę i wszystko, co było, czyli karton i instrukcja, idzie do śmietnika, nie? No i później klocki się rozwalają, albo te dzieciaki zaczynają z nich budować coś innego, no i robi się miks. Rodzice już w ogóle nie wiedzą, co tam w tym było. Dzieciaki gdzieś tam w pewnym wieku tracą jakby zainteresowanie klockami. No i takie klocki są wystawiane na sprzedaż. I to jest chyba najkorzystniejsza rzecz, ze względu na to, że tam jest szansa, że mamy większość klocków, większość minifigurek. No może się zdarzyć, że nie mamy tych instrukcji, ale zdarzają się, że te instrukcje też są. Łatwiej jest później budować, jak wiemy mniej więcej, czego możemy się spodziewać w danym miksie, tak? No i ten mój ostatni miks był bardzo bogaty w minifigurki. Fakt, że później jak je kompletowałem, to też na kanale albo już mogliście zobaczyć, albo zobaczycie, ponieważ nagrałem film na temat kompletowania minifigurek i okazało się, że w większości te minifigurki były kompletne, tak? Tam brakowało, nie wiem, typu czapeczki, typu główka gdzieś się zgubiła, rączka, bo wiadomo, dzieciaki te rączki odrywają, przekładają do innych minifigurek, ale w większości przypadków te minifigurki są kompletne. Dlatego bardzo ważne, żeby czytać ogłoszenia. No tu jest zestaw bez figurek, co już go w moim przekonaniu dyskwalifikuje na dzień dobry. 280 zł, cena i za to, co jest na zdjęciach. Nie wiemy, ile tu jest kilogramów. No, ludzie myślą, że jak kupili zestaw klocków Lego kompletny ze sklepu nowy, załóżmy za 100 zł, to że oni go sprzedadzą z powrotem później, że on jest tyle warty. No jak wiadomo, nie. Zestaw taki możemy, jak mamy kompletny z instrukcją, powiedzmy, no to tak trzeba liczyć około połowę wartości rynkowej nowego zestawu. Ja tak mniej więcej liczę. No a jak mamy miks totalnie rozwalony, no to niestety trzeba to przeliczać na kilogramy. Ceny są różne. Ja staram się i chyba do tej pory tak było, że staram się nie przekraczać 50 zł za kilogram. Płaciłem mniej, kończyło się to w sumie różnie, bo w tym chyba drugim miksie to tam było, teraz porównując jeden do drugiego, mogę powiedzieć, że tam było badziewie totalne. Minifigurki bardzo zdekompletowane, wręcz brakujące. Dużo braków w zestawach, były pomieszane zestawy naprawdę stare z lat 90., 80., plus nowsze, typu rocznik 2012 do 15, no i dużo braków. Tak, jeżeli to kupujemy typowo pod makiety i pod miasto, no to okej, nie ma źle, tak, no bo wykorzystamy to w pełni, ale jeżeli chcemy to odbudować, ewentualnie uzupełnić braki i odsprzedać, no to już trochę to nie jest fajne, tak? Troszeczkę byśmy musieli do tego interesu dołożyć. No ten miks nie jest fajny. Ja popatrzę, co tu jeszcze jest ciekawego. Tu na przykład mamy ogłoszenie, które też jest od dłuższego czasu.
450 zł. Jest napisane klocki Lego 5 plus KG. No, domyślam się, że to jest powyżej 5 kg. No to patrząc na cenę 450, no to mamy też 90 zł za kilogram. To jest mega dużo. Jest napisane, znajdują się tam m.in. zestawy Lego Chima, Ninjago, Star Wars, Lego Przygoda, Mixels, Minecraft, Minecraft City w dobrym stanie. No nie mamy przekonania, czy w dobrym stanie. Możemy sobie popatrzeć po zdjęciach. Trzeba rozkminiać. Najważniejsze, żeby wyczaić na zdjęciach minifigurki, jeżeli nie ma o tym mowy. Szukamy minifigurek. No na takim rozsypanym miksie na podłodze ciężko jest znaleźć, ale widać gdzieś tam czasami pojawia się jakaś główka, jakieś nóżki, widać naklejki charakterystyczne albo nadruki na klockach i po tym możemy jakby sami oszacować, czy chcemy taki miks kupić, czy nie chcemy. Oglądamy inne zdjęcia, patrzymy. Jeżeli mamy jakieś, nie wiem, pytania, wątpliwości, możemy zadawać pytania. Oto widzę minifigurkę. Wysyłam maile, pytam się, ile mniej więcej kilogramów jest, czy są to same Lego, czy są to też klocki typu Kazi, Kobi i tak dalej. Każdy zazwyczaj pisze, że to są oczywiście oryginalne Lego, no ale kupowałem ostatniego miksa, pani się pytam, ona mówi nie, nie, to zazwyczaj Lego, nie? Umówiłem się, poszedłem, rozsypałem klocki na jakiś tam kocyk, tak? Zacząłem gmerać na podłodze i już pani pokazuje, proszę, to nie są Lego, następne, to nie są Lego. I ona zdziwiona, a bo ja się nie znam, a bo ona myśli, że wszystkie klocki to są po prostu Lego. No na to trzeba uważać, tak? Więc ludzie nie tyle, że czasami oszukują, tylko po prostu nie mają tej wiedzy, tak? Dla nich klocki to są Lego i koniec. I ona, to, że sobie na przykład ona czy on sobie zważą, tak, że mają karton klocków 10 kg na przykład, czy tam 8, czy 5, nieważne. No i myślą, że teraz kupę kasy na tym zarobią. Znaczy oczywiście mniej niż mniej niż jakby faktycznie płacili za nowe klocki. Natomiast i tak myślą, że otrzymają więcej. Na przykładzie ostatniego miksa ogłoszenie znalazłem, no w sumie przez przypadek. Wszedłem sobie kiedyś przy kawce, mówię, wejdę na OLX-a, zobaczę, czy jest coś nowego. Tak jak teraz, wpisałem Lego, zacząłem oglądać, patrzę, pyk, są klocki, 8 kg i jakieś 3 marne zdjęcia, naprawdę marne zdjęcia. No okej, piszę do pani, co tam może być, czy są instrukcje. Pani mi pisze, że nie, nie ma instrukcji, nie ma pudełek, jest to co na zdjęciach, że można sobie przyjść zobaczyć, nie ma problemu. Cena początkowo 8 kg, 670 zł. Ja mówię, no dobra, no ale cena trochę za duża, czy pani coś by była w stanie? No pogadam z mężem, nie? Za chwilę odpisuję, no mąż się zgodził na 500 chyba złotych, coś takiego. Ona w międzyczasie chyba tam opuściła o 5 dych, później, że mąż się zgodził na 500, nie? Mówię, dobra, nie targuję się, znaczy sam do siebie mówię, nie targuję się, napiszę do pani, że chcę przyjechać, zobaczyć. Napisałem, dobrze, dobrze, zapraszam dzisiaj po południu. Pojechałem, wziąłem ze sobą 400 chyba 50 złotych, nawet 500 złotych nie brałem. Wziąłem 450, to było takie moje maks, co bym dał, jeżeli to by się okazało fajne. No i rozsypałem, wziąłem ze sobą w ogóle koc, wziąłem ze sobą wagę, bo mam taką małą do 5 kg. Myślałem, że mi się uda zważyć, ale nie udało mi się. Na szczęście pani miała wagę niemowlęcą, więc wrzuciliśmy te klocki wszystkie do mojego koca. Na wagę wyszło tam 8 z groszami kilogramów, tak? Ja zacząłem sobie tam gmerać, zobaczyłem, że są minifigurki, są legowe, oryginalne. Widać było już na pierwszy rzut oka, że są fajne rzeczy. Więc ja mówię, no dobra, biorę, ja mówię, ale 400 zł to jest moje maks, więcej nie dam, tak? Co pani na to? No to tam wyszło dwoje dzieci, że to ich klocki, pani się ich pyta, czy chcecie 400 zł? No to tam jak to dzieciaki zaczęli coś tam kręcić, nie? No ale dobra, summa summarum, dałem 400, zabrałem klocki. No wiadomo, jak Wam pokazywałem, wyczyściłem, poskładałem, posegregowałem. Na chwilę obecną jestem na etapie ich odbudowywania. No i widać, że zrobiłem mimo wszystko dobry biznes, bo mimo że jest trochę braków, okazało się, że jest dosyć dużo minifigurek w miarę kompletnych. Jeden zestaw na chwilę obecną już odbudowałem. W międzyczasie, co ciekawe, pani mi też napisała wiadomość, już chyba po 2 tygodniach, że znalazła jeszcze kilka klocków, ale dosłownie tam 10 sztuk, tak? Zdjęcie mi przesłała i napisała, że chce mi je oddać, bo nie chce ich wyrzucać, wiadomo, nie? No to ja zaraz odpisałem, że kiedy mam przyjechać. Pojechałem do pani, w drzwiach mi dała je w woreczku, dziękuję, do widzenia, więc transakcja naprawdę pozytywna. Natomiast no różne są te miksy. Poprzedni miks tych zestawów złożonych, które kupowałem, no to było ogłoszenie chyba na Facebooku na jakiejś grupie. I to akurat ja tego osobiście nie widziałem, tylko żona mi przesłała zdjęcie. Mówi, masz tutaj takie zdjęcie, masz numer telefonu, jak chcesz, to się umawiaj z panią, nie? No to dobra, ja za telefon, kiedy mogę podjechać, no że tam dzisiaj po południu. Pojechałem, zobaczyłem, to były zestawy złożone, w większości Lego, były też Chińczyki, ale pani chciała jakby się pozbyć wszystkiego. I ona wystawiła jakby dwa ogłoszenia. Jedno to było ogłoszenie, które ja widziałem za 350 zł, ileś tam tych zestawów różnych.
Ja zacząłem te zestawy oglądać, ja mówię, no dobra, a minifigurek pani nie ma do nich, bo do żadnej tam nie widziałem, do żadnego zestawu. A pani mówi, że ma jeszcze kartonik minifigurek, ale za nie osobno 100 zł, że miała na drugim ogłoszeniu. Ja mówię, no dobra, tego ogłoszenia nie widziałem. Ja mówię, wyciąga pani co ma, nie? Więc wtedy tamten zestaw kupiłem też za 450 zł. Kupę zestawów złożonych i kartonik minifigurek, no gdzie się okazało, że tam były braki do pewnych zestawów, bo pani sama przyznała, że bo tam syn kiedyś się wymieniał z kuzynem, albo już się nie bawił klockami, to kuzynowi poddawał jakieś figurki i tak dalej. Więc takich zestawów w miarę kompletnych na 90 do 99% miałem dużo, ale część nie miała minifigurek, no więc <laughs> zależy na czym nam zależy, tak? Głupio sformułowane, no ale to prawda, tak? Zależy, czego my oczekujemy, do czego tego chcemy. Ja po prostu te klocki do tej pory kupuję dla siebie, po to, żeby poskładać zestawy. Ja na razie je sobie gdzieś tam chomikuję w jakichś kartonach, torbach i tak dalej. Się śmieję, że jest to emerytura dla dzieciaków na kiedyś, ze względu na to, że no, moje dzieciaki już się klockami nie bawią. Mam też taki średni pojemnik Lego Friends po córce. Ona chciała je sprzedać, ale stwierdziłem, mówię, nie, trzymaj je. Na razie niech leżą, mówię, kiedyś się przydadzą dla twoich dzieci i tak dalej. Nie przeszkadza nam to na chwilę obecną. Więc te klocki naprawdę ja mam w różnych miejscach i mam w moim mieście, i mam pochowane zestawy poskładane, i mam zestawy gdzieś tam powiedzmy w pracy na półkach, no nie wiem, część jako ten budulec do miasta, tak, z rzeczy, z których nie udało mi się odbudować. Więc najważniejsze pytanie zadać sobie samemu, do czego my chcemy klocki, tak? No i mówię, czego oczekujemy, ile jesteśmy w stanie za to zapłacić, no to każdy jakby, każda oferta, czy nie wiem, no każda sytuacja jest indywidualna, tak? Nie ma takiego złotego środka, jak sobie poradzić. Tu możemy zobaczyć, teraz jestem na tym OLX-ie i tu mamy powystawiane zestawy. Mobilna jednostka policji Lego City za 200 zł. Zestaw. Czy on jest kompletny? Zaraz zobaczymy. Sprzedam mobilną jednostkę Lego City. Zestaw posiada cały komplet klocków i instrukcję. Czyli jest kompletny. 60044 zestaw, ale 200 zł? No, przesada. No nie sądzę, żeby pani za tyle go sprzedała. Ja bym za tyle go nie kupił.
Na pewno. Dlatego czasami fajnie jest kupić miksa, coś z niego złożyć i w ogóle. O, tu jest dobry przykład. Widzicie statek kosmiczny Toy Story. Tutaj pani ma, to jest też wystawione dosyć długo na OLX-ie. Możemy sobie podejrzeć, że pani ma, o ile jeszcze ma, o, zobaczcie, różne zestawy wystawione ma teraz osobno. A to jest ta pani od tej ciężarówki jednak. Ona ma wystawione te zestawy teraz, każdy skompletowany i wystawiony osobno. Jakiś czas temu, nie wiem, z rok temu na pewno, ta pani wystawiła miksa klocków, takich wiecie, częściowo złożonych, częściowo zdekompletowanych. Zrobiła zdjęcie tego wszystkiego, co miała i wystawiła to za, nie pamiętam, jakąś kwotę. Ja z nią pisałem na temat tego miksa. Ona nie była w stanie mi powiedzieć, czy to jest kompletne, czy mniej kompletne, czy bardziej. Ja mówię, kurczę, no nie wiem. I się tam umawialiśmy na jakąś cenę, coś tam targowaliśmy, ja miałem jechać to oglądać. Później sobie to odpuściłem, a widziałem, że pani zaczęła chyba te zestawy odbudowywać i teraz ma wystawione jako osobne zestawy za konkretne kwoty. Więc jeżeli chcecie znowuż sprzedawać klocki, tak, macie po dzieciakach, a nie wiecie, co z nimi zrobić, no to najlepiej je odbudować w całości i wystawiać jak najbardziej kompletne. Na tym jakby zyskacie jak najwięcej pieniędzy niż na miksie rozsypanych klocków. Nie wiem, co Wam tu jeszcze powiedzieć. Przykłady tutaj na OLX-ie nie będę teraz wszystkiego przeglądał, kto jakiego ma miksa. Myślę, że powiedziałem dosyć sporo. O, tu jest w ogóle ciekawy miks. Jest napisane: sprzedam klocki Lego, 3 zestawy, stan bardzo dobry, mało używane, cena do małej negocjacji. I mamy cenę 230 zł, napisane Lego 3 zestawy, nie wiadomo jakie. No i zdjęcie jakiejś tam miski z klockami rozsypanymi. Wysłałem też jakiś czas temu wiadomość odnośnie tego miksa, to pani napisała, że to jest, że wystawiła komuś to ogłoszenie, że w razie pytań proszę dzwonić i podała mi numer telefonu. Więc w sumie nie wiem, co tam jest, jak to wygląda, ale sobie odpuściłem po zakupie tego ostatniego miksa. No bo też mi szkoda pieniędzy, żeby kupować wszystko, co kto wystawia. <laughs> Dobra, słuchajcie, no taki ogólny odcinek, bardziej gadający niż pokazujący, tak?
Ja myślę, że przekazałem większość rzeczy, które chciałem Wam przekazać. Jeżeli macie pytania, piszcie śmiało w komentarzach. Postaram się uzupełnić ewentualne jakieś braki w tym, co no, może nie dopowiedziałem, może zapomniałem. Jeżeli Wam się podobało, zostawiajcie łapeczki, subiki, dzwoneczki i piszcie komentarze. Pogadajmy sobie. Myślę, że taki odcinek raz na jakiś czas też powinien się na moim kanale pojawiać, więc będę się starał coś takiego robić. Nie przedłużając, dzięki, że oglądaliście, słuchaliście i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!